No dobra, zobaczmy, co tam Batoniksy tym razem z Bandaia nam przygotowali, bo albowiem to ni z gruchy, ni z pietruchy dropła wieść o wydaniu nowego, ostatniego już D L C do Dragon Ball Sparking Zero. No powiem wam, niespodzianka, niespodzianka, tym razem, tym razem wam powiem, twórcy zaskoczyli. Zagram sobie z moim widzem Wojem. Twórcy zaskoczyli! Na sam koniec, na ostatnie D L C postanowili wspiąć się na wyżyny kreatywności i poza sześcioma beznadziejnymi następnymi postaciami, dobra, może nie są aż takie beznadziejne, trzy są spoko, dostaliśmy wreszcie nową mapę. A oto i ona, pierwszy świat demonów. No, ja Dragon Ball Daima nie oglądałem, ale wiem mniej więcej, z czym to się je, że tam jest jakiś świat demonów i tak dalej. Zamierzam poznać tą historię dopiero w D L C, że się tak wyrażę, do Kakarota, jak wyjdzie pełne. I jak widzimy, dostaliśmy pięciu nowych bohaterów, czyli Goku Super Saiyan cztery z temu, mały Goku Super Saiyan cztery z temu, Vegeta, którego prąd kopnął, wreszcie doznał wielkiego olśniewającej dumy i dostał Super Saiyan trzy, tylko tym razem jest dorosły. To akurat jest bardzo spoko, że dostał to Super Saiyan trzy. No szkoda tylko, że Goku dostał Super Saiyan cztery K G W. No i tych dwóch klaunów, nawet nie wiem, co to jest, twój stary kurczę i twoja matka przed make-upem, ta po prawo, z, z jakąś kurwa czapką Gina. Nie wiem, jakaś ksi-, jakaś zła księżniczka w Disneyu, czy tam królewna. Coś takiego nosiła, nie wiem, bo nie lubię bajek Disneya. <clears throat> Czy lubię Tarzana? Ja jestem jak Tarzan. Twoja stara jest jak Jane, jak mnie widzi. No i zobaczymy sobie na tej nowej, pięknej mapie. Jak już mówię, ta mapa wygląda jak totalne gówno, taki trochę reskin, że się tak wyrażę, zniszczonej. Ja nie wiem. Powinni tu dodać przynajmniej piętnaście map już przez ten rok. To powinno być mnóstwo nowych map w tej gierce dodanych. To jest pierwsza sprawa. Ale że dodają taką gównianą mapę w tym ostatnim D L C, to jeszcze tylko jedną, to jest jak nasranie nam do ryja i życzenie smacznego. No nic, stestujmy, stestujmy sobie te, tego oto, y, wojownika. Jak widzimy, już dostaję y, na mordę na samym początku. Chciałbym tylko y, tutaj się głupio wymówić, że... Ty, co jest? Że gram na padzie od Xboxa, a jak wiemy, pady od Xboxa nadają się y, do jedynie napieprzania nimi w ścianę. I to też zamierzam zrobić, gdyż przestawiłem się, dlaczego gram na padzie od Xboxa, jak oczywiście posiadam szlachetnego pada od PlayStation pięć. A gdyż i tudzież ówdzież, że rzucić padem od Xboxa w ścianę nie będzie mi szkoda, w przeciwieństwie do rzucenia padem od PlayStation cztery. Znaczy od PlayStation pięć. PlayStation cztery niestety już nie posiadam. Dałem kokietowi wraz z padem. I zobaczmy sobie animację Super Saiyan cztery. Fajna. Tutaj y, mały Vegeta robi to, co Vegeta e, robi, lubi <clears throat> robić najbardziej, czyli jest tutaj, że tak wyrażę, gnieć, gnieciony po prostu jak ty po wywiadówce, kiedy matka zobaczyła, e, jak, e, jaką uwagę stara wpisała ci do e-dziennika, albo odkryła, że przez pół roku ją oszukiwałeś i zmieniłeś hasło do... Jak to się kurde nazywa ten e-dziennik, nie pamiętam, bo teraz to jest coś innego. Za moich czasów to się mówiło, to po prostu e-dziennik. To niezły Gomasu. Dobra, zamieńmy się teraz w Marcina Najmana japońskiej animacji na Super Saiyan cztery i jedziemy tutaj z nim, pa, podcina, aj. Ładnie, ładnie, ładnie dropną. Chciałbym jego specjalne ataki zobaczyć, więc sobie może... O, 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 mam, mam okazję, no nie mam niestety okazji, nie mam okazji, bo niestety jak widzimy jego atak e, kosztuje cztery punkty. Już widzę, że jest to atak taki, jaki posiada e, Gohan i Goku e, Ultra Instinct, czyli wiecie, ten, który po prostu tak się teleportuje do przeciwnika i jest to ciężej zablokować niż taki e, zwyczajny atak. Ładnie go tutaj kombujemy. Wyrzućmy tą twoją starą w powietrze, patrzcie, jeden, dwa i cyk, jakiś miotacz skończy, pa, teraz duchołamacz. Aj, chciałem, chciałem go tak fancy załatwić, teraz go kopię, pa i teraz, pa! Podziwiajmy tą animację, weszło! O! No bo jeżeli coś Sparking robi dobrze, to te animacje super ataków, to akurat wy... wygląda fajnie. No ale nie wiem, no serce się po prostu kraja, jak Bandai po prostu marnuje potencjał swoich gier. Bleach Rebirth of Soul, gówno jakich mało, a te, takie było wyczekiwane przez po prostu graczy, no bo przecież każdy, każdy czekał na, e, każdy fan Bleacha czekał wreszcie na jakąś grywalną grę Bleacha, bo ostatnia jaka była dobra, no to wiadomo ta na PlayStation trzy. Widzę, koleżka się zmieni tutaj w Megazorda, no to mu pomoże tyle. No nic mu kurwa nie pomoże, po prostu będzie takim jednym teraz, można powiedzieć dla mnie, wielkim <clears throat> workiem do bicia. O, użył jakiegoś super ataku, podziwiajmy jak twoja stara tutaj czaruje. Ciekawa, tak co to jest w ogóle za postać? Ja dajmy, jak już mówiłem, nie oglądałem, dopiero zamierzam to w D L C do Kakarota ograć, nie chcę mi się anime oglądać jakoś, nie wiem. Po prostu ja... Ja jestem, ja bardzo lubię Dragon Ball G T od momentu właśnie jak e, wchodzi Baby Saga i Goku odkrywa Super Saiyan cztery. Oto widzimy, jest twój stary w wersji jakiegoś Majina Buu dziwnego. O, dostałem kopa. To się może przemienię w małego Goku Super Saiyan cztery, żeby wam go zaprezentować teraz. No i wracając, y, ja tym fanem cofania bohaterów do formy dziecka kompletnie nie jestem. Dragon Ball G T, jak mówię, lubię, ale od Baby Sagi. No i to też jest duży wzgląd, oczywiście ma nostalgię, nie, bo ja jestem dość starej daty fanem Dragon Balla, więc to tyle. Dlatego dajmy mi się oglądać czegoś po prostu nie chcę. Na TikToku sobie popatrzę, jak się Goku Super Saiyan cztery zmienia. A tymczasem walnijmy sobie Max Powerka, zobaczymy sobie jaki tutaj będzie ultimate'cik! Zdąży zablokować? Nie zdążył zablokować, a my możemy podziwiać pięknego ultimate'a.
Nice! Niezły, niezły ultimate'cik. Dobry ultimate'cik. I jeszcze jest mały Goku z Daimy. Ale ja powinienem wam jeszcze na koniec chyba y, y, tego twojego starego zaprezentować Majina Buu. Ale jeszcze wam pokażę tutaj specjal ataki właśnie Goku. Jak mi się uda trafić, ale już mi się widzę nie udało. U. Gniecenie pada. Poszedł, poleciał. Widzę, Goku ma White Sensa, czyli już wiemy, że małe Goku O P. Nie wiem jak ten duży S S J cztery, bo się za bardzo mu nie przeglądałem, ale ten duży S S J cztery ma też bardzo e, fajnego Ultimate Attack, bo tam e, wczoraj sobie robiłem małego testa i on tam po prostu e, robi taką epicką Kamehameha z takim przybliżeniem na mordę. No, wygląda to po prostu, po prostu dobrze, nie? A, widzę, Wojo, nie łapiesz tutaj, dla widza chcę pokazać specjal ataksa i po prostu mnie tutaj atakuje, więc zaraz chyba się taryfa ulgowa skończy. O nie! To było Kamehameha z ładowaniem! A myślałem, że po prostu takiemu szybkiego, bolcowego Kamehę puszczę. No nic, zamieńmy się w tego to znudzonego Majin Buu. O! Wojo się transformował w Super Saiyan cztery. Ciekawa transformacja. Okej, transformacja e, Super Saiyan cztery jest fajna. No ale no, co mogę poradzić, no chłop nie ma szans tutaj z twoim starym, patrz. Ty! Co jest, kurwa? On tym kombosem, on tym kombosem mu zarypał dziesięć koła? Ile? Ło, ale go pożongowałem. O. O. O, właśnie to wam chciałem pokazać, specjalnie mi się dałem złapać jak coś. Aha, to coś takiego, no dobra, ciekawe. Interesujące. Max Powerek. Ty, pa, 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 jak go skontruję. Pa, to będzie coś takiego, pa. O nie, było zderzenie. Myślałem, myślałem, że go przebiję tym. Niestety nie. Spróbuję się nadać do Max Powera. Leci Kameha. No, strzel już, strzel już, strzel już. Tyle było swojej Kamechy. Raz, dwa, trzy, cztery. Pum! Też puścił. A mój sensa, zapomniałem! Wejdzie to? Weszło! Podziwiajcie! Ultimate swojego starego! Patrzcie, wieża Sonika się zmienił. Super Saiyan trzy dla homunculusów. Aktywowany. Niesamowita postać. Ostatni krzyk mistrza Toriyamy w designie. Przyznam wam, że mam lekki mentik teraz. Ja wiem, że G T nigdy nie było uznawane za zbyt kanoniczne, ale czy Daima jest uznawane za kanoniczne przy Superce? Skoro jest ta Super Saiyan cztery? Nie, chyba kanon w Dragon Ballu to jest bardzo trudny temat obecnie. Słyszałem właśnie, że Toyotaro coś tam, to jest ten, co rysuje Dragon Ball Super. Teraz to chyba w ogóle rządzi tym całym Dragon Ballem. Mówił, że w Dragon Ballu nie ma własnego kanonu, no. Czyli z-, można teraz już za kanon oficjalnie uważać fanfiki, nie? Dragon Ball A, Dragon Ball Multiverse, Dragon Ball <laughs> Zemsta twojego starego by Newi Gif. To wszystko już jest kanon od teraz. I cyk. Takie to D L C z Daima. No po prostu niesamowite. Nowa mapa. Brzydka po prostu jak twoja stara bez makijażu. Nowe postacie? No Goku S S J cztery, Vegeta S S J trzy spoko. W te homunculusy. Kwestia gustu, raczej wątpię, ktokolwiek będzie nimi grał. No i można powiedzieć, że to jest y, pogrzeb, pogrzeb parkinga. Pogrzeb parkinga. Wątpię, że ta gra jeszcze dostanie jakieś D L C, patrząc jak twórcy obsrali tą grę kompletnie. Dragon Ball Xenoverse dwa to jest totalny goat, jeżeli macie... Znaczy, nie no, polecam kupić Sparkinga, bo to jest dobra bijatyka, ale ona jest kompletnie nierozwijana. Te D L C to jest totalne gówno. Znaczy, totalne gówno. No to są po prostu nowe postacie, nie? Moim zdaniem tu powinno być rozwinięcie story moda, jakieś nowe właśnie story mody typu z filmów kinowych, nie wiem, z Dragon Ball, a nie, Dragon Ball Super to jest, no. Z G T, z tych nowych filmów Daimy, no cokolwiek, do tych story modów to oni mogli tysiąc dodać, tam było opcji, robili fajne what ify i to można było fajnie rozwinąć. Nasrali na to, nasrali. Dodali tryb epizodyczny robienia własnych epizodów, co jest y, totalne... No z jednej strony jest to fajne, ale w praktyce każdy ma to w dupie. Prawie nikt w to nie gra, a jeszcze mniej osób cokolwiek tam tworzy, no więc martwe, martwe.
オラ の最初の相手は誰だ？
No nic. Gra zaorana, gra zaorana. Pogrzeb parkinga, widzowie. Może jeszcze dogram do setnego odcinka Walki Online, nie wiem, bo ostatnio mi się kompletnie nie chce nagrywać. Trochę planowałem porobić filmy w innym stylu, ale na razie mi się kompletnie nie chce nic robić na YouTube'a, więc jak złapię znowu wenę, to się za to wezmę.
人造人間じゅう なな号選手、意気込みなどを お聞かせ 願います。
A tak czy siak, dzięki za oglądanie, do następnego filmu, trzymajcie się, cześć!